Monika Sułkowska, witam Państwa i zapraszam na informacje.
Straż dla Zwierząt po raz kolejny wykazała się szybkością i umiejętnym przeprowadzeniem interwencji. Tym razem jednak sprawa nie dotyczyła psów czy kotów, ale znacznie większych gabarytowo zwierząt. Chodzi o krowy, które według relacji świadków były zamknięte od dłuższego czasu w samochodzie ciężarowym, pozostawionym na parkingu jednej ze stacji benzynowych w Wałbrzychu. O zaistniałej sytuacji Straż dla Zwierząt powiadomili pracownicy właśnie tej stacji benzynowej.
Dzwoniłem w sprawie tego tira, który tutaj się znajduje, gdyż w małej komorze na przedzie są, można powiedzieć, uwięzione, zamknięte trzy krowy. Myślę, że nie mają dostarczonego jedzenia ani picia. Kierowcy tutaj twierdzili, że stoi na pewno od 2 dni. Nikogo do tej pory nie widziałem, żeby był przy nich, donosił jedzenie lub picie. Z jednej, jak zaglądałem tam przez taką dziurę, to aż można powiedzieć, że cieknie mleko.
Na miejscu okazało się, że faktycznie auto stoi na parkingu od wielu godzin, a w środku przebywają trzy krowy, które miały widocznie nabrzmiałe wymiona.
Mleko. Wymiona ma tak nabrzmiałe, że trzeba by było natychmiast ją wydoić.
Dopiero po interwencji strażników kierowca tira pojawił się na miejscu. Z jego relacji wynikało, że auto stoi na parkingu zaledwie od poprzedniego dnia wieczorem.
A jak pan się zapatruje na to, że pracownicy twierdzą, że stoi pan od wczoraj od 7 rano, a pan mi twierdzi, że od wieczora? Nie, nie są spójne te.
No to auto niech stoi, auto stoi, nie? No ale mnie nie było tu.
Na miejscu, co zrozumiałe, prędzej czy później musieli pojawić się funkcjonariusze policji. Najpierw prewencji, a następnie drogówki.
Policja dokonała wylegitymowania kierowcy pojazdu. Okazało się, że faktycznie pojazd ten stał prawie przez około 36 godzin na miejscu.
Dłuższy czas zabrało diagnozowanie przyczyn postoju, ponieważ kierowca albo nie wiedział, co może powiedzieć, albo po prostu nie chciał, zasłaniając się synem właścicielki firmy, do której należał tir, a który miał dojechać dopiero najprawdopodobniej ze Świdnicy. Dopiero przesłuchania zarówno kierowcy, jak i właściciela firmy dały wstępny obraz sytuacji. Jednoznacznie potwierdzono naruszenie prawa i ustawy o ochronie zwierząt. Zwierzęta bowiem mogą być przewożone tylko przez okres 8 godzin.
W wyniku zdarzenia sprawę przejął inspektorat weterynarii. Policja jedynie w sprawie może najprawdopodobniej wykonywać pomoc prawną.
Po zweryfikowaniu miejsca pochodzenia tych zwierząt, po zidentyfikowaniu podmiotu, który transportował zwierzęta, opracowujemy dokumentację, prześlemy ją właściwemu miejscowo-powiatowemu lekarzowi weterynarii, który nadzoruje ten podmiot. On jest władny dokonać rozstrzygnięcia i ukarać za naruszenie przepisów ustawy o ochronie zwierząt ten podmiot, dlatego że w zakresie dopuszczenia do transportu miał zapis, że transport może być prowadzony jedynie z zachowaniem 8-godzinnego czasu.
Po tym czasie, w zależności od rodzaju zwierzęta, np. krowy muszą być nakarmione i wydojone.
Dój prowadzony jest standardowo 2 razy dziennie, czyli o godzinie, no tak jak na fermie, o godzinie powiedzmy 3 i 4 rano i później dój wieczorny, doi się 2 razy. Co może grozić? No, jeżeli to jest krowa w mleczności, może dojść do zapalenia wymienia, to znaczy krowa będzie na pewno porzucała mleko, jeżeli będzie już przepełniony gruczoł mlekowy. Natomiast no, przebywanie w niewłaściwych warunkach, szczególnie obniżonej temperatury, brak ściółki, może doprowadzić do tego, że powstanie zapalenie.
Ze względu na zagrożenie, jakie wynikało już ze stanu zwierząt, lekarz weterynarii, która przyjechała na miejsce, nakazała jak najszybsze przewiezienie krów do miejsca docelowego, którym jest miejscowość Spytkowice w województwie małopolskim.
Krowy dobre są, nic się im nie dzieje, pani.
No to sobie zobaczycie, jak to wygląda.
No normalnie, nie?
Nic się nie dzieje?
No ty co to pani by się działo? No rany ściewy święte. Uwaga, żeby to nie wyleciało.
No jak wyleci, no panie, co pan?
Chłopie.
Poleci, tylko jeszcze nie wiem jak. Co takie wychudzone?
Głodne, gnoju. A ta krowa to zaraz popęka.
A kurde.
No nie kurde, proszę pana, no.
Dobra. No jak to?
Proszę pana, no przecież nie może mleczna krowa stać dwie doby bez wydojenia. No wie pan co?
No to trzeba szybko działać i jechać wydoić to.
Aha, nie, proszę pana, najpierw czynności prawne.
Tutaj musicie to w tej chwili zrobić tutaj.
Najpierw, proszę pana, tą krowę.
To nie ma tak, że wy sobie pojedziecie i te krowy będą jechały i jeszcze wtedy dojdą.
Proszę. Proszę poprosić ludzi i pracowników z TPN-u, niech panu podadzą wody we wiaderku, na pewno panu dadzą, napoimy.
Nie pojedziemy.
Bez wątpienia ta kara będzie wymierzona.
Czyli podsumowując, zostały naruszone przepisy.
Oczywiście tutaj nie podlega to do żadnej dyskusji. Prowadzenie transportu powyżej 8 godzin wymaga specjalistycznego środka transportu, zapewnienia w trakcie transportu pojenia, żywienia tych zwierząt. Tutaj mieliśmy do czynienia jeszcze z krowami, czyli również, że tak powiem, dla zachowania dobrostanu tych zwierząt powinno, przy długim okresie trzeba byłoby przewidzieć możliwość, no choćby powiedzmy odciążenia tych wymion, czyli choćby doju na przykład.
Najprawdopodobniej zarówno właściciel, jak i kierowca odpowie przed sądem za złamanie przepisów prawa i znęcanie się nad zwierzętami. Szczególnie, że od bieżącego roku zostały zaostrzone przepisy i kary odnośnie ochrony zwierząt. W nocy zapadła się jezdnia na ulicy Mazowieckiej w Wałbrzychu. Wielka wyrwa w kostce brukowej, która sięgała blisko 1,5 metra w głąb i tyle samo wszerz, zaledwie kilka centymetrów więcej i mogłoby skończyć się fatalnie dla kierowcy i samochodu, którym jechał, ponieważ to właśnie pod nim zapadła się jezdnia.
W Wałbrzychu przy ulicy Mazowieckiej 8 zapadła się jezdnia, w wyniku czego jadący tamtędy samochód wpadł w dziurę.
Na miejscu pojawili się funkcjonariusze policji, a zaraz po nich straż pożarna, która zabezpieczyła teren i próbowała wyciągnąć auto z wyrwy w taki sposób, żeby nie wpadło głębiej.
Policja powiadomiła odpowiednie służby, to jest Straż Pożarną, pogotowie wodociągowe. W chwili obecnej miejsce to nie stanowi już zagrożenia.
Ostatecznie Forda wyciągnięto przy pomocy linki ciągniętej przez wóz bojowy Straży Pożarnej. Na miejscu po dłuższym czasie pojawili się pracownicy wałbrzyskich wodociągów, ponieważ najprawdopodobniej przyczyną zapadliska była awaria wodociągów sprzed miesiąca w odległości kilkunastu metrów od miejsca zdarzenia. Ze wstępnych oględzin wynika, że grunt i podbudowa została wypłukane przez wodę. Aktualnie została rozebrana większa część kostki brukowej z ulicy i trwają prace związane z usunięciem awarii nawierzchni i części podziemnej.
Radosne i wielbiące Boga pieśni usłyszeli mieszkańcy Jedliny Zdroju. W kościele parafialnym wystąpił zespół Joy wykonujący muzykę gospel. Chór składający się z prawie 60 osób zaprezentował zarówno standardy tego gatunku, jak i utwory pochodzące z ich autorskiej płyty. Muzyka gospel ma swój rodowód w XIX-wiecznej kulturze czarnoskórych mieszkańców Stanów Zjednoczonych. Jej radosny, pełen energii i ekspresji charakter przyciąga na koncerty nie tylko osoby wyznania chrześcijańskiego.
Gospel to oznacza rodzaj muzyki, znany w Polsce z filmów np. Zakonnica w przebraniu czy Blues Brothers. A gospel to też z języka angielskiego Ewangelia, czyli nowina, dobra nowina o Jezusie Chrystusie. I tak ona może jest troszkę inna niż w Polsce, bo jest bardzo radosna, bardzo dynamiczna, energiczna, bo pokazuje tą radość, którą ma wierząca osoba, która zaufała Chrystusowi i idzie z Nim przez życie.
Grupa Gospel Joy jest dobrze znana mieszkańcom Jedliny Zdroju. Muzycy pojawili się w uzdrowisku m.in. podczas koncertu Trzech Kultur jesienią zeszłego roku. Wtedy jednak chór wystąpił w niepełnym składzie.
Grupa ma na swoim koncie wiele sukcesów, wśród nich można wymienić zdobycie pierwszego miejsca w 2007 roku na największym festiwalu gospel w Polsce. Nurt ten jest coraz bardziej popularny w naszym kraju, choć rozwija się niespełna od 15 lat.
Przez te 15 lat powstało ponad 150 chórów gospel i my jesteśmy jednym z tych chórów, który jeździ i koncertuje po Polsce i indziej, i gdzie indziej i śpiewamy, chcemy dzielić się tym, co otrzymaliśmy od Boga, dzielić się tą radością i tym wspaniałymi dźwiękami, które niesie ze sobą muzyka gospel.
W Jedlińskim kościele parafialnym chór wykonał utwory ze swojej płyty To On, śpiewane w języku polskim. Nie zabrakło również amerykańskich standardów gospel znanych z radia i telewizji.
Dziewczęca drużyna Gwarka już po raz drugi w tym roku wzięła udział w piłkarskim turnieju i już po raz drugi pokazała się z jak najlepszej strony. Po spektakularnym sukcesie na turnieju ogólnopolskim w Stargardzie Szczecińskim dziewczyny odniosły kolejny sukces, tym razem podczas turnieju Orlik Cup, który rozgrywany był w Jeleniej Górze.
Drugie miejsce. Fantastyczny bój w finale. Gwarek Wałbrzych, gratuluję. Gratuluję, super. Spotkamy się jeszcze pewnie.
Przede wszystkim poczułem, że dziewczyny czuły radość z gry, że była naprawdę rywalizacja na bardzo wysokim poziomie. Nawet bym powiedział twarda gra na parkiecie, gdzie byłem zaskoczony postawą dziewczyn, że nie odpuszczały, że nie, no i myślę, że jakby tu faceci wyskoczyli rówieśnicy, to by mogli poczuć naprawdę twarde baty od tych zespołów, bynajmniej pierwszych trzech.
Możliwość konfrontacji z innymi kobiecymi drużynami to idealne uzupełnienie cyklu treningowego i okresu przygotowawczego przed rundą rewanżową, gdzie wałbrzyskie piłkarki nożne walczą o awans do drugiej ligi z sąsiadem z zamiedzy Szczytem Boguszów.
Wydaje mi się, że ogólnie poczyniliśmy większe postępy. W Stargardzie to zanim pojechaliśmy na turniej do Stargardu, mieliśmy kilka treningów. Teraz myślę, że współpraca między prezesem a trenerem jest coraz lepsza, coraz lepiej treningi idą i na pewno coraz lepiej nam idzie.
Podczas jeleniogórskiego turnieju dziewczyny Gwarka aż dwa razy spotkały się z drużynami Szczytu Boguszów, dwukrotnie je pokonując. Piłkarki z Jagiellońskiej przegrały tylko mecz o pierwsze miejsce z drużyną gospodarzy KSAP Orlik.
Kobieca drużyna Gwarka powstała zaledwie 7 miesięcy temu i była budowana zupełnie od podstaw. Dziś przed dziewczynami jeszcze mnóstwo pracy i wyrzeczeń, aby osiągać sportowe sukcesy. Jednak śmiało można powiedzieć, że w Wałbrzychu potencjał piłkarski wśród dziewcząt jest, a co najważniejsze, atmosfera wokół kobiecej drużyny robi się coraz lepsza.
Na tym kończymy dzisiejsze wydanie informacji. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na nowe tradycyjnie już jutro. Do zobaczenia.